Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drodzy słuchacze naszego Radia Nadzieja. Wielu z Was z tym radiem spędza całe dni, niedzielę, wsłuchując się w różnorodne programy tego radia, ale też modląc się z tym radiem. I zapewne niektórzy z chorych z tym radiem przeżywali dzień Zmartwychwstania Pańskiego, a wielu z nas było w świątyniach w czasie Wielkiego Tygodnia, ale też w czasie, kiedy cieszyliśmy się z niedzieli wielkanocnej, że Chrystus zmartwychwstał. Byliśmy świadkami Jego zmartwychwstania. Jest to czas, kiedy spotykamy się przy stole, składając sobie jak najlepsze życzenia. I ja wam, drodzy słuchacze, chciałem złożyć jak najlepsze życzenia. Niech Chrystus błogosławi wszystkim rodzinom, które w tym czasie spotykały się na terenie naszej diecezji. Ale niech błogosławi wszystkim osobom, które pochodzą z naszej diecezji, mieszkają na terenie kraju, czy nawet za granicą. Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał. Alleluja.